Hello, hello, hello.
To będzie materiał bardziej humorystyczny o M B A w Kolegium Humanum. Zaczniemy od nyskich wodociągów i poszukamy absolwentów w gminnych spółkach. Jak czytamy na stronie LinkedIn, absolwent Kolegium Humanum znalazł się na stanowisku dyrektora do spraw ekonomicznych Aqua Spółka z o o. To pani Edyta Narloch. W Kolegium Humanum pobierała nauki w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Według naszej wiedzy to czas, kiedy zajęcia prowadzone były online, między innymi z powodu pandemii. Jak pisze pani dyrektor, ukończyła studia z wynikiem bardzo dobrym. Czy to dlatego nad spółką wisi kara sto milionów złotych, bo ktoś zamiast pracować zbyt pilnie się uczył? To oczywiście żart. Tytułem w wodociągach może także pochwalić się sama prezes Akwy pani Edyta Pejkert, co osobiście potwierdziła i zapewniła, że uczyła się bardzo sumiennie. Gratulujemy. Pani Edyto, jesteśmy z panią, najlepiej w jakiejś dobrze płatnej radzie nadzorczej, rzecz jasna. A R N, czyli Agencja Rozwoju Nysy, także może pochwalić się swoimi M B A-kami z Kolegium Humanum. Karina Hereda, główna księgowa i prokurent spółki, która zasiada także w Radzie Nadzorczej Gminnej Spółki Stal Nysa S A. Ta pani studia w Kolegium Humanum upodobała sobie podwójnie, bowiem pobierała tam nauki w specjalności nie tylko M B A, ale także D B A, czyli stopień wyżej w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego i ten drugi stopień od lutego do września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Szybko poszło. Chodzą słuchy, że prezes Bogdan Wyczałkowski także ma patent tej szacownej uczelni. Niestety się z tym ukrywa i to nie jest pewna informacja. Czy to dlatego mieszkania budowane przez Simo Polskie są prawie dwa razy droższe niż w innych gminach? Panie Bogdanie, pan na pewno coś wie. Proszę się nie wstydzić, proszę się podzielić wiedzą ekonomiczną. Wszyscy zainwestujemy w nieruchomości i staniemy się bogaci. Nie wiem, czy to było na temat. Dodatek specjalny. Właśnie dostałem informację, że A R N, czyli Agencja Rozwoju Nysy, odmówiła udzielenia informacji, czy finansowała swoim pracownikom studia M B A na Kolegium Humanum. Czyli no, na mój gust finansowała i nie chce się przyznać komu. Czyżby to była jakaś większa grupa z prezesem na czele? Bardzo prawdopodobne. Na razie nie wiemy, ale się dowiemy. Kolejna przedstawicielka płci pięknej i A R N z M B A od Kolegium Humanum to Małgorzata Gruszka, menadżerka inkubatora przedsiębiorczości tej spółki, jednocześnie kandydatka na radną. Jak pisze o sobie w LinkedIn, jej atuty oprócz szczerego uśmiechu to: Ilość walorów tej kandydatki jest powalająca. To jest doradca zawodowy, trener kompetencji miękkich oraz kompetencji cyfrowych, specjalista do spraw marketingu i sprzedaży, specjalista ekonomii społecznej i partnerstwa lokalnego. Jest wyszkolona w rozwoju osobistym z wykorzystaniem Executive Life Coachingu oraz psychologii pozytywnej, koncentrując się na talentach i mocnych stronach, zarządzaniu energią życiową, a przede wszystkim w samoświadomości i kreatywności. Jezus Maryja. Muszę zapisać się do tej pani na jakąś terapię albo przynajmniej szkolenie. To na pewno rozwiąże wszystkie moje problemy i pociągnie do sukcesu. Trzymam kciuki. Pani Małgorzata pochwaliła się nawet swoimi dyplomami w języku polskim i angielskim. Nie pytaliśmy, w jakim języku odbywały się zajęcia, a szkoda. I jeszcze jedno. Pani Gruszka straszy nas prawnikiem i czuje się obrażona. Nie rozumiemy dlaczego. Pani Małgorzato, dla mnie jest pani wzorem specjalisty najlepszego, na jakiego stać Nysę. Jak sama potwierdziła, studia odbyły się w dwudziestu zjazdach, czyli studia w dwadzieścia dni. To jest naprawdę coś. I jeszcze online. Nie udało nam się pozyskać informacji najważniejszej, czyli czy burmistrz Kordian Kolbiarz i Piotr Bobak, jego najbliższy współpracownik, także są w kwantowej superpozycji dzięki certyfikatowi M B A z Kolegium Humanum. Mimo gradobicia pytań nabrali wody w usta i milczą jak zaklęci. Potwierdzili jedynie, że gmina nie płaciła za żadne studia. Podsumowanie, żeby było jasne, nie sugerujemy, że opisane osoby uczestniczyły w jakimkolwiek procederze opisywanym w mediach o charakterze nielegalnym. Gdyby tak było, to przypominam, że teraz właśnie jest czas, żeby to zgłosić, ponieważ rektor Kolegium Humanum właśnie przebywa w żeńskim areszcie i jak donoszą media, zaczął sypać. Trzeba zdążyć, zanim coś wysypie, bo wtedy może być już za późno. I teraz już ostateczne podsumowanie. W Polsce jest wiele uczelni oferujących studia podyplomowe na różnym poziomie. Wiele bardzo przeciętnych. Jeżeli ktoś bierze udział w zajęciach i czyta książki, to na pewno coś z nich wyniesie. Czy wiedza ta rzeczywiście przygotowuje do nadzorowania spółek z udziałem Skarbu Państwa lub jakichkolwiek innych, to już jest przedmiot zupełnie innych rozważań. Osoby interesujące się polityką świetnie zdają sobie sprawę, że obsadzanie stanowisk w spółkach Skarbu Państwa nie ma nic wspólnego z kompetencjami, więc to tylko papierki. Proszę oczywiście o subskrypcję, udostępnienia i gdyby było coś trzeciego, to też można naciskać.
Hello, hello, hello.